To gdzie idziemy?
My pewnie pójdziemy w dwójkę zobaczyć sobie fajne trzy lokale, takie, które namierzyłem. No i pewnie gdzieś tam spotkamy grupę, bo grupa chce zjeść, nie wiem, na co mają ochotę, także pewnie gdzieś tam będziemy krążyć po okolicy i zobaczyć, jak tutaj żyją Indianie z plemienia Navajo i prowadzą swoje lokalne biznesy.
Dobra. Wymieniam baterię w aparacie i udajemy się na łowy po knajpach. Zobaczymy, co się tam dzieje. Gdzie mi Majki prowadzisz?
Nie wiem, zwiedzamy Page, to jest miejscowość.
A tu kręgielnia jest.
Jesteśmy tak, w Arizonie teraz i wchodzimy do pierwszego lokalu na naszej trasie i zobaczymy, co się dzieje, ale wydaje mi się, że już go zamykają. Nieważne, ale popatrzmy, jak wygląda
Idziemy zobaczyć kręgielnię.
taki klub, kręgielnia w Stanach.
Trzymaj sobie.
Star TV. On Tramping. Przedstawia film Podróż przez Stany w USA.
Gdzie mnie prowadzisz, Majki?
Występują
Słuchaj,
Co tutaj następne mamy? Jakąś knajpkę.
Majki,
poznajemy kolejny lifestyle amerykański, czyli zobaczymy, jak Amerykanie spędzają czas po pracy. Zobaczcie, jak wygląda taki typowy, może nie taki stricte typowy, troszkę pod turystów pub, ale
Tomek Tułak, Sebastian Markowski. Odcinek 17.
tutaj też jest destylarnia. Tutaj też robią, wytwarzają swój alkohol, swoją wódkę, swoje whisky i swój browar. Także można skosztować, może będzie okazja, żebyśmy skosztowali swój browar. Zobaczcie, jak to wygląda. Fajna hala gry, tak.
Gry.
Można też wszystkie rzeczy tutaj są typowo pod kątem miejsca, w którym się znajdujemy, tak? Koszulki, kubeczki, wszystko jest. Można sobie pamiątki z tego miejsca zakupić. Grand Canyon, jesteśmy w miejscu, gdzie rozpoczyna się Grand Canyon.
This here is the Prickly Pear IPA.
Okay.
It's made with the prickly pear cactus fruit that we gather out here in the desert. It grows all over.
Okay. Could you talk us about this place?
The restaurant?
Say, yes, about this place, yes. Yeah.
Yeah, it's the first time in Page, Arizona also.
Yes, first time, yes.
Okay, well, just a thing about the town and the building is if you look up there, see the fire suit?
Okay.
This used to be the fire station for the town.
Okay. To była pierwsza stacja, no, Straży pożarnej w mieście, tak?
It was not a restaurant. It was not a restaurant.
Okej, to nie była restauracja, tutaj strażacy byli, tak jest.
It was the fire station and
No.
Remiza strażacka.
Remiza strażacka przerobiona na teraz na pub.
Zresztą widać jest wjazdy tu po kolei.
Tak jest.
I grew up here, and they made a new fire and police station, and so this one they did nothing with.
Okej. Okay.
So this building was just filled with trucks and broken cars out back, and so it had nothing. And then just before COVID in 2019, 2020, yeah, they bought this place, and over the course of that time, COVID slowed it down, but they turned it into what it is now.
Okay. Yeah. Yes, I know. Okay. How long do you work here?
I have worked here for 6 months, but the restaurant has been here since 2021.
Okay. 2021.
Yeah.
Okay. This is very nice place.
Yeah.
I saw many cups and t-shirts, yes?
Mm-hmm.
This restaurant, yes?
Yeah, we also sell merchandise. A little more about the company too. It says it's hard to read here, but it's veteran owned since 07, and the owner of the company is a U.S.
Okay.
Navy veteran.
Oh, perfect.
Yeah.
Thank you.
And we're one of four locations.
Okay.
Oh, let me show you a map quickly.
In Arizona?
No i co, tak można remizę strażacką przerobić, co?
Tak jest. No ale chyba alkohole kradną. Zobacz, jak jest zabezpieczony bar.
So we are here in the Page, but the first location is in Williams, Arizona, and then there's two others.
Okej. Okej.
We distill our alcohol in Williams, and then we brew our beers in here, here, and here.
Okej, perfect. Okej. Okej. Okej.
But we don't brew here in this building. We have the equipment, but it's not ready to use.
Możesz nagrać te beczki, jak tam właśnie.
Yeah, you can go over there. You can go over there if you want.
To ja tam nagrywałem już to.
Można iść, tak? On cię poprowadzi.
Aha, okej.
Idź z nim.
They're recording shit a little bit. Have fun. Yeah. Also,
Co, do meksykańskiej idziemy.
Tak jest.
No.
Hello.
No.
We are two. We want to see.
Four, two.
Oh, what do you prefer? Tacos? I don't know.
Yeah, tacos, yeah.
Okay. Show me. What tacos is for you the best?
Everything is good. Maybe more better is steak or quesabirria.
Quesabirria? Okay.
Uh-huh.
Tylko kelner prosił, żebyś oznaczył ten lokal.
Oznaczymy.
Oznaczymy.
Smacznego.
Thank you so much. Muchas gracias. Po hiszpańsku. Zaczynamy dania. Wygląda, to są przystawki, to nie jest główne danie, to jest przystawka tylko. Także
Spróbuj.
próbujemy.
Oceń.
Tak jest. Nie wiem, od czego zacząć, ale dobra, zaczynam od tego quesadilla. Zapiekane z serem, z warzywkami i z pieczarkami i z mięsem, widzę. Przepyszne. Super.
No to co, to teraz ja się zabieram jeszcze do jedzonka.
Said, talk to myself for hours, say things you don't understand. I can take myself dancing. I can hold my own hand.
Majki, gdzie my trafiliśmy?
Nie wiem, ale obserwujemy.
I can love me better than you can.
Ameryka to jest Ameryka i nigdy nie wiesz, co trafisz, tak?
Love me better. I can love me better, baby. Can love me better. I can love me better. Paint my nails cherry red, matching roses that you
Podejrzewam też jakieś urodziny. Nie wiem.
no remorse, no regret.
Kręgielnia już zamknięta i ten, że tak powiem, chill out
Tak jest.
Gave every word you
odbywa się
Tak.
said.
przy ulicy.
I didn't want to leave you, I didn't want to fight. Started to cry, but then remembered I.
Posłuchajcie, jesteśmy w Ameryce i tutaj każdy może odkryć swój talent.
Time and space stood still today with victory soul and mind. We were running a race between a heaven and hell, but we couldn't find the finish line. And when it all was over, we won it in the end. We were splitting the prize, but she opened her eyes and said, baby, let's try it again. We were beating the odds, we were beating the odds, we were beating the odds again. We were gambling with the sun, we were playing to win, we were beating the odds again. We were beating the odds, we were beating the odds, we were beating the odds again. We were gambling with the sun, and we were playing to win, we were beating the odds again. Yo!
To jest właśnie Ameryka! 18 wrzesień.
Czwartek. Jesteśmy w kanionie Antylop. Takim komercyjnym trochę kanionie, ale bardzo pięknym. I wchodzimy sobie do Visitor Center. Czekamy na wejście. Tomek, co dzisiaj tam przygotowałeś?
Nie wiem, czy możesz to zabrać, pytaj się.
Nie mogę?
Nie możesz.
Dobra.
To potem mamy odebrać. O 9:00 mamy być tam na zewnątrz, za drzwiami. I pan nas zawoła Orange. Tak, tylko. Dobra. Mamy chwilę czasu.
No i co, jesteśmy w gift shopie. Tradycyjnie można sobie jakąś pamiątkę kupić, koszulkę. $25. Cena taka standardowa.
Kanion Antylopy Antelope Canyon, Arizona w USA. Znajduje się niedaleko miasteczka Page w północnej Arizonie, w pobliżu granicy z Utah. Wąski, szczelinowy kanion wydrążony w piaskowcu przez wodę i wiatr. Składa się z dwóch części: Upper Antelope Canyon, The Crack oraz Lower Antelope Canyon, The Corkscrew. Niezwykłe formacje skalne o falistych kształtach, zjawisko tzw. Beamów, smugi światła wpadających pionowo do wnętrza kanionu, najlepiej widoczne w południe, w sezonie letnim, gra barw, piaskowiec mieni się od pomarańczowych i czerwonych tonów po fiolet i róż, w zależności od pory dnia i kąta padania światła. Jest to popularne miejsce wśród fotografów i jest to jedno z najbardziej fotografowanych miejsc w USA. Horseshoe Bend, meander na rzece Colorado i okolice Page.
Jezioro Powell, Lake Powell, Arizona, Utah, sztuczny zbiornik wodny na rzece Colorado, powstały po wybudowaniu tamy Glen Canyon Dam. Leży na pograniczu Arizony i Utah, również w pobliżu miasteczka Page. Drugie co do wielkości sztuczne jezioro w USA, po Lake Mead. Otoczone czerwonymi skałami, kanionami i pustynnym krajobrazem.
Nie zostawię wam pałaców, nie mam konta w żadnym banku. Cały majątek mieści mi się w starym, podartym ubranku. Kilka wspomnień w głowie, parę nut, co w duszy grają, i te oczy, które wciąż się światu z naiwnością przyglądają. Nie prosiłem o wiele, chciałem tylko iść pod wiatr, a on ciągle wiał mi w twarz przez tych kilkadziesiąt lat. Mój testament spisany na murach brudnych bram to krzyk, którego nikt nie słyszał, więc go sobie gram. Mój jedyny spadek to te buty zdarte na proch, co deptały kłamstwo, niosły prawdę, znały każdy loch. To całe moje życie, cały mój pieprzony świat, zamknięty w jednym słowie: wolność. Mój największy kat.
Pod koniec dnia zwiedziliśmy Wupatki National Monument, Arizona, USA, którego położenie to północna Arizona, niedaleko Flagstaff. Monument leży na pustynnym płaskowyżu, pomiędzy Coconino National Forest a Sunset Crater Volcano National Monument. Historyczne miejsce to rozległe stanowisko archeologiczne dawnych kultur Ancestral Puebloans. Ruiny osiedli i domów z czerwonego piaskowca powstały głównie około 1100 roku po erupcji pobliskiego wulkanu Sunset Crater. Największa osada Wupatki Pueblo liczyła kiedyś około 100 pokoi i była centrum handlowym regionu.
Można tu zobaczyć też okrągłe boisko, ball court i unikalny community room. Warto również zobaczyć łupatki Pueblo, największe i najbardziej imponujące ruiny. Łukołki Pueblo, malownicze, samotne ruiny na skale, świetne do zdjęć. Lamek i Box Canyon Pueblos, mniejsze osiedla w kanionie. Citadel Pueblo, na wzgórzu, z pięknymi widokami na pustynię. Visitor Center, muzeum z eksponatami archeologicznymi, sklepik informacji dla turystów.
To co, zagramy w piłę? Takie trochę dziwne boisko do gry w piłkę. Ciekawe, jakie zasady to były tej gry. Zupełnie inne boiska w piłkę mieli Majowie i kultury meksykańskie, ale wszędzie u Indian, nieważne czy w Ameryce, czy na południu, popularna była gra w piłkę.
O, gdyby można mieć skrzydeł dwoje, lecieć, gdy chęci wzywają moje. Oko nieb włoskich sycić błękitem, albo egipskich piramid szczytem. Stanąć na Francji kwitnącym łanie lub na Pompei zgasłym wulkanie, albo na Karpat wyniosłym grzbiecie, a stamtąd spojrzeć po całym świecie. Widzieć tak piękne, choć już w ruinie dawnej pogańskiej Litwy świątynię, albo słać modły do przedwiecznego w Rzymie w kościele.
Piotra Świętego. Oceanu znów płynąć łonie, gdy burza ryczy, a okręt tonie, i być rzuconą przemocą fali do Ameryki albo Australii. Tam widzieć słynne kopalnie złota, co są cenione wyżej niż cnota, co rzadko nędzy niosą ulżenie, a często zbrodnią plamią sumienie. Potem podziwiać chińskie pagody, pięknej Szwajcarii skały i wody, a potem Anglii, mglistej stolicy.
No, jeszcze browar, widzisz.
Jest 20:23, dojechaliśmy do naszej kwatery. Tym razem śpimy w wynajętym domu. Deszcz pada, burza idzie. Już tutaj nie widać, bo jest ciemno. Jak zadowolony z warunków?
Bardzo. Najlepszy domek, jaki miałem do tej pory na wyjeździe. Z Tomkiem w Stanach Zjednoczonych.
Super. Okej. Piłkarzyki. Kominek. Kuchnia. Salon.
Ty mój film, bo to fajne, fajne mieszkanie. Mirek! Jak zadał tam pakowałeś rzeczy, to tak nie wiem, wszystko.
O, schowek na jakieś kuchenne rzeczy. Tomek zajął tutaj z Agnieszką. O, pokój przestronny, ładny, oszklony.
No i my. Ja śpię tutaj. Z Majkim na jednym. Dziewczyny mają tutaj. Z łazienką.
My mamy luksus z łazienką.
Z łazienką.
Zapraszam. No. Ale tylko dlatego, że chłopaki się z nami zamienili i nam oddali
Luksusy.
Raczej jesteśmy bez...
pokój. Waldek i Mirek.
Ach, to dopiero dżentelmeni.
Bardzo wdzięczni.
Jak można było się nie zamienić?
A dżentelmeni tutaj śpią. No i takie mamy warunki. Majki, jak tam? Rozebrałeś się? Rozebrałeś się?
Jak to się rozebrało?
Rozebrał się tak.
Bo z kamerą wchodzę. Bo z kamerą wchodzę. Dobra, to łazienkę odpuścimy.
Masz klipy?
Nie ma.
Sebastian, widziałam ten rzut oka z góry na dół.
Nie, bo była krawędź akurat. Nie było nic widać.
Tak?
No dobra, to kończymy tu.